Ostatnio było bardzo głośno w mediach na temat y, Asi Opozdy i Antka Królikowskiego. Tam pojawiały się różne wywiady, oświadczenia na Instagramie. Jak tobie się na to patrzy właśnie z perspektywy mamy?
Widziałam to i jest to bardzo przykre. Wiem, co czują obie strony, bo sama tkwię w czymś takim od pięciu lat. E, I uważam, że każdy mężczyzna powinien płacić alimenty, ale że te alimenty powinny być e, dopasowane faktycznie do potrzeb dziecka, bo ja mam bardzo małe zasądzone, a ich ojciec tak nie, ojciec Tadzia takich nie płaci przez dwa lata, a niektóre mamy mają dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, nawet trzydzieści tysięcy tych alimentów. No i mm, przez takie osoby, kiedy te alimenty są naprawdę tak wysokie, mężczyźni zaczęli mówić, że oni nie płacą alimentów na dzieci, tylko na kobiety. I taka osoba jak ja, która ma tysiąc złotych alimentów, jest w tym momencie pokrzywdzona. No bo to jest na dziecko, to przedszkole tyle teraz kosztuje, tym bardziej, że od września znów idą, idzie cena przedszkola do góry, żłobków e, i stawki żywieniowej, tak, ten kto nie ma małych dzieci nie wie, no nie, ale idzie to bardzo do góry, więc my jesteśmy bardzo pokrzywdzone i ja uważam, że nasze polskie prawo ma wielką lukę, jeżeli chodzi o niealimentację i alimentację, bo no, ktoś może mieć przyznanych pięćset złotych, bo mam koleżanki, co mają pięćset złotych alimentów i koleżanki, które mają dwadzieścia siedem tysięcy alimentów na jedno dziecko. Jest to bardzo niesprawiedliwe i rozbieżne i uważam, że mam nadzieję, że pan e, Szymon Hołownia, e, nasz marszałek, zajmie się tym tematem, bo no jest tutaj spora dziura i powinniśmy to jakoś wypośrodkować, zrobić jakieś specjalne e, widełki albo jakoś e, op- oprocentować, e, nie wiem, e, zarobki do tych alimentów, żeby coś powinno się zmienić w tym temacie.
Mhm. Edyta, a jeśli chodzi o samą sytuację Asi i Antka, czy twoim zdaniem dobre jest to, że Antek się tak udziela, ym, udziela wywiadów dziennikarzom, a Asia komentuje to na story?
W pewnym momencie to jest tak, że masz w sobie już taką frustrację, że po prostu masz ochotę powiedzieć całemu światu, jaki ktoś jest okropny. I uważam, że to jest bardzo złe. Że taka, no można powiedzieć publicznie, że ten pan nie płaci alimentów, może dostanie pstryczek w nos i sąd inaczej na to spojrzy i zacznie płacić. No ja tak zrobiłam na przykład. Myślałam, że dam pstryczek, że medialnie zrobię szum i tatuś zacznie płacić. Nie, to tak nie zadziałało, więc postanowiłam, że już nie będę dalej drążyć tematu, bo to jest bez sensu i robienie sobie krzywdy, jemu krzywdy i dziecku krzywdy. Więc ja uważam, że oni powinni jak najszybciej zakopać topór wojenny, przenieść wszystko, tak jak ostatnio Antek chyba udzielił wywiadu, żeby przenieść wszystko do sądu i zakończyć to jak najszybciej.
Mhm. Ale uważasz, że po takich em, różnych wydarzeniach e, jest szansa na przyjaźń?
Ja uważam, że najgorsze w życiu, co możemy zrobić, to żywić do kogoś urazę i nienawiść. I powinniśmy e, wybaczyć komuś dla siebie samego, wybaczyć, ale nie zapomnieć i żyć w zgodzie, bo od tych nerwów wewnętrznych ludzie dostają różnych chorób. I to nie jest dobre. Ja uważam, że e, to kiedyś moja mama mówiła, nie, nie lubiłam, jak ona to mówiła, że na wszystko trzeba dać sobie czas. I ja uważam, że jeżeli oni dadzą sobie czas, to oni dojdą do porozumienia. Ja jestem święcie przekonana, bo teraz to jest świeża sprawa, to są emocje, to są, wiesz, różne inne rzeczy. Ja uważam, że opadnie kurz i się dogadają.
Ty jako mama pięciolatka, co byś doradziła Asi, która jest mamą dwulatka?
Ehm, że najgorsze ma już za sobą, bo najgorszy to jest ten okres między dziewiątym a piętnastym miesiącem, kiedy dziecko raczkuje, ząbkuje, a potem to już pojawia się tylko ten najpiękniejszy czas i to jest czas, kiedy to dziecko chłonie wszystko jak gąbka. I jeżeli chcę mieć w domu małego dżentelmena, to ja Tadeusza nauczyłam, jak jeszcze nie miał skończonych czterech lat, że kobiety puszcza się przodem i otwiera się drzwi. I on dzisiaj skończył pięć lat i wszystkim paniom otwiera zawsze drzwi. Więc te dzieci teraz chłoną, to jest teraz najważniejszy czas, żeby poświęcać tym dzieciom. One są teraz bardzo wymagające i trudne, i mało śpią, i krzyczą, i mają bunty. Ja rozumiem, ja też chodziłam wtedy sfrustrowana, bo to rezygnuję z siebie. To jest takie uczucie niesprawiedliwości, że mężczyzna, który co drugi czy co trzeci weekend odwiedza, odwiedza dziecko, na co dzień żyje sobie jak pan, śpi sobie, zwiedza, no po prostu nic go nie obchodzi, nic się w jego życiu nie zmieniło, a my jesteśmy od tych dzieci zależne, my jesteśmy zmęczone, my jesteśmy sfrustrowane, my jesteśmy przemęczone, niedospane, musimy rezygnować z siebie. I to poczucie tej niesprawiedliwości właśnie powoduje takie różne niesnaski między partnerami. Ale jak on już będzie miał cztery lata, to ona już będzie wyspana, on już będzie mówił, on już powie, jeżeli ją coś boli, będzie, to będzie już najpiękniejszy czas w jej życiu.